Jak zarabiać na własnym kanale na YouTube? Zobacz, są to efekty moich klientów na YouTube, którym pomagam rozwijać ich eksperckie kanały na YouTube. Potrafią oni osiągać wyświetlenia nawet powyżej miliona wyświetleń w swoich niszach. A co ważne, takie wyświetlenia potrafią im generować nawet kilkaset tysięcy złotych sprzedaży, a nawet więcej. Mam takiego klienta, który dzięki YouTube'owi zarabia około dwa miliony złotych na czysto miesięcznie, co nie, dzięki YouTube'owi. No dobrze, ale czy musisz mieć duże zasięgi i duży kanał na YouTube, by zarabiać dobre pieniądze? Nie. Jak to robić, by zarabiać na swoim kanale na YouTube? No właśnie dzisiaj o tym będę mówił, więc zaobserwuj mój kanał po więcej takich treści. No i ogłoszenie, uwaga, uwaga! Otóż dwudziestego listopada premierę ma mój kurs, w którym pokazuję, jak szukać pomysłów na wiralowe i wartościowe treści. Więc jeżeli chciałbyś, aby twoje filmy miały więcej wyświetleń, no i generowały sprzedaż klientów, no to ten kurs będzie dla ciebie. Obserwuj ten kanał, byś nie ominął tego kursu. Przechodząc od razu do sedna, nie musisz mieć kanału, który ma sto tysięcy subskrypcji, nie musisz mieć milionów wyświetleń, by nawet zarabiać na YouTube kwoty powyżej pięciuset tysięcy złotych. Tak dokładnie to jest możliwe, bo to ile zarobisz, to będzie zależeć, w jakiej branży działasz, tak? Czy to jest branża, w której sprzedajesz jakieś tanie produkty, więc musisz iść na masę, więc musisz pozyskiwać duże wyświetlenia, czy może sprzedajesz jakieś profesjonalne, high ticket, drogie usługi, które wiesz, wystarczy ci, że pozyskasz stu klientów, masz już milion złotych, tak? Bo twoje usługi kosztują dziesięć tysięcy złotych, oczywiście netto. Twoje zarobki na YouTube będą zależeć od tego, jak bogata jest twoja grupa docelowa, no i generalnie jakie usługi czy produkty oferujesz. Jeżeli, tak jak mówiłem, oferujesz tanie produkty i usługi, to musisz iść na masę. Jeżeli oferujesz drogie produkty, no o wysokości trzydziestu, pięćdziesięciu tysięcy złotych, tam zacznijmy od czterech tysięcy, dwóch może być, to wtedy generalnie musisz nie iść na masę, tylko na totalną merytorykę na swoim kanale na YouTube. A teraz przejdźmy do bardzo ważnej kwestii, którą powtarzam prawie w każdym filmie. Musisz znać swoją grupę docelową, musisz wiedzieć, jakie twoja grupa docelowa ma problemy, jakie ma pytania, jakie ma zachcianki. No i później musisz nagrywać filmy, które będą rezonować z twoją grupą docelową i będą odpowiadać na jej pytania, na jej zachcianki, będą rozwiązywać jej problemy, tak? Czyli po prostu poznaj swoją grupę docelową i twórz treści, które będą z nią rezonować. A jak to robić? Jak szukać pomysłów na treści, które będą rezonować z naszą grupą docelową? Już trochę mówiłem na tym kanale, ale więcej będę mówił w kursie, który jest dwudziestego listopada jego taka niby przedpremiera, ja to nazywam premierą, ale to jest tak naprawdę przedpremiera. No dobrze. Jak już poznasz swoją grupę docelową, to tak jak mówię, musisz znaleźć te pomysły, które będą z nią rezonować, no i później nagrywać filmy, tak, które będą odpowiadać na jej problemy, na jej pytania i zachcianki. No i to niestety nie wszystko, bo musisz ogarnąć takie kwestie podstawowe w kwestii wideo marketingu na YouTube. Otóż każdy film twój na YouTube, który opublikujesz, taki dłuższy, normalny, jak tu teraz oglądasz, musi mieć klikalną miniaturę, musi mieć klikalny tytuł, który wzbudzi ciekawość odbiorcy. To jest naprawdę ważne. Czy na YouTubie, no warto by było jeszcze w tym filmie zadbać o S E O, tak? To są te tagi, co się znajdują pod filmem na YouTube, tak? Jak sobie wejdziecie w YouTube Studio i w dany film, to macie taką sekcję tagi, no i przydałoby się również to ogarnąć. Jak tworzyć klikalne miniatury, tytuły i jak ogarniać S E O na YouTube, to już mówiłem na tym kanale. Oczywiście powtórzę generalnie ten, te tematy, no bo osób wiele domaga się tego, żebym to powtórzył w lepszej wersji i opowiedział trochę więcej przykładów i tematów, więc to zrobię, ale jak chcesz, to możesz obejrzeć moje stare filmy, gdzie pokazuję, jak tworzyć klikalne tytuły, miniat-, miniatury, tak, i w ogóle robić S E O na YouTube, żeby przynosiło po prostu to efekt. No ale możesz się zainspirować moją miniaturą. Miniaturą, którą teraz widzisz, to jest właśnie klikalna miniatura, ta, która, która cię zachęciła do kliknięcia właśnie tego filmu. Kolejna sprawa, twój film musi być ciekawy, no bo jak sam dobrze wiesz, otóż żeby ktoś został twoim klientem, no to musi o-, zobaczyć twój film, musi cię poznać. Czyli właśnie te elementy, co mówiłem wcześniej, jak miniatura, tu są bardzo ważne, ale jest jeszcze jedna bardzo kwestia. Otóż musisz tak nagrywać film i go tak później zrobić podczas montażu, czyli tak go zmontować, by przyciągał uwagę widza. To znaczy, twój film musi być dynamiczny, czy to podczas nagrywania, czy podczas montażu. Oczywiście, to nie musi być TikTok, ale żeby był nawet troszkę dynamiczny, by wzbudzał tam ciekawość, bo im dłużej widzowie będą oglądać nasze filmy na YouTube, tym bardziej YouTube będzie je polecał. I to jest oczywiście standard, każdy ci to powie, ale trudniejszą kwestią jest zrobić co, by ludzie zostawali na dłużej i to oglądali filmy długo, więc to jest akurat kwestia, o której również będę mówił na tym kanale, więc zasubskrybuj koniecznie. Podstawą sukcesu na YouTube jest regularne publikowanie treści na swoim kanale na YouTube. Ile publikować filmów, ile mają trwać i o której godzinie publikować? Otóż ja Ci polecam tak, publikować cztery normalne filmy na YouTube w miesiącu, w który dzień, o której godzinie to nie ma znaczenia, wybierz sobie, ale lepiej wybrać te wieczorne godziny, No i ile twoje filmy mają trwać, te długie, normalne? Najlepiej od siedmiu do piętnastu minut, mogą trwać dłużej, czasami krócej, ale polecam, by zawsze trwały od, do sie-, od, właśnie od siedmiu minut najlepiej, co nie? Minimum to jest takie. No, ale jak nawet będą trwać dwie godziny, to się nic nie stanie, będzie wtedy bardzo dobrze nawet, że, bo ludzie oglądają długie treści. Jest to nieprawdą, że ludzie nie oglądają długich treści. A ile shortsów publikować? No ja bym polecał gdzieś tak z dwadzieścia miesięcznie, czyli na przykład jak nagrasz taki film, takie cztery filmy w miesiącu, to później wytnij z tego każdego filmu po pięć jakichś shortsów. Daj komuś tam, zleć komuś lub sam zmontuj z, każde, z każdego filmu po pięć tych shortsów, rolek, no i puść na YouTube. Jeżeli już wiesz, że trzeba regularnie publikować w miesiąc w miesiąc film na YouTube, to znaczy te cztery filmy z normalnej dwadzieścia shortsów publikujemy miesiąc w miesiąc, nawet przez kilka lat, tak? I robimy, robimy, staramy się, by nasze filmy były coraz lepsze merytorycznie, jeżeli chodzi również o jakość techniczną. No dobra, ale co później? Otóż szybkość rozwoju Twojego kanału na YouTube będzie zależeć od tego, czy będziesz go rozwijał organicznie tylko, czy będziesz inwestował w płatną promocję, czy jakieś inne elementy płatnej promocji. To znaczy, organicznie to jest po prostu, wiesz, jak teraz ja na przykład robię. Wrzucam film, robię miniaturę, dobry tytuł i fi-, i po prostu to idzie organicznie, nie dopłacam za reklamę, wiesz, nie płacę nikomu, żeby ktoś mnie wypromował, po prostu to wszystko organicznie się rozwija. Oczywiście ja wielu, u wielu moich klientów robiliśmy tak, że przyspieszaliśmy ten proces, inwestując w płatną reklamę, czy pojawiając się na innych kanałach branżowych związanych z kli-, z branżą mojego klienta lub powiązanego z branżą mojego klienta. Tam płaciliśmy za występ, klient się dzielił wiedzą, no i później dzięki temu, że klient się dzielił wiedzą, to dużo klientów, widzów przychodziło na jego osobisty kanał. Dobrze wiesz, jeżeli na przykład w branży finansowej są takie kanały, czy nawet tam biznesowo-inwestycyjnej, gdzie są takie właśnie duże kanały i tam się pojawiają różni ludzie, tak? Doradcy podatkowi, różni eksperci. I słuchajcie, to nie jest tak, że oni tam występują za darmo, to znaczy bardzo często oni muszą zapłacić takiemu, e, temu redaktorowi, czy po prostu właścicielowi tego kanału, by móc na nim wystą-, wystąpić, tak? Takie przykłady Biznes Misja, tak, Przygody Przedsiębiorców, no dużo jest takich, y, kanałów polskich, za granicą jest to samo, u-, w których po prostu płacisz za to, że u nich występujesz i możesz się podzielić, no, wiedzą, tak, wiedzą, wie, wie, swoją wiedzą z jego widzami, tak, którzy później część z nich stanie się twoimi widzami i twoimi klientami. Więc zrób sobie analizę, czy masz pieniądze na płatną reklamę, czy, czy taką, wiesz, czy Google Ads, czy może generalnie właśnie w taki sposób, jak mówiłem przedtem, by się pojawić u kogoś na wywiadzie, czy może nie. Jeżeli na razie nie masz i nie chcesz lub nie chcesz przeznaczać pieniędzy na płatną reklamę rozwoju swojego kanału na YouTube, no to skup się na organicznym budowaniu swojego kanału. I uwaga! Twoim zadaniem jest budowanie lojalnej społeczności. Więc bardzo ważne jest, by znać swoją grupę docelową. Nie bez powodu drugi raz już mówię o tym filmie, no bo jeżeli nie będziesz wiedział, kim jest twoja grupa docelowa, jakie ma problemy, to powiedz mi, w jaki sposób ty chcesz zbudować po prostu grono lojalnych klientów. Wszystkim nie sprzedasz swojego produktu i usługi, musisz się mocno zwyniszować. No ale gdy już zbudujesz pewną swoją społeczność na YouTube, nie wiem, uzyskasz tam cztery tysiące subskrybentów na YouTube. Oczywiście subskrybenci to nie oznaka sukcesu na YouTube, liczą się wyświetlenia bardziej i jakość tych wyświetleń i masz tam te kilka tysięcy wyświetleń, no to przy okazji również warto mocniej na YouTubie no, podpromowywać po prostu swój sklep, swoją stronę, swoje usługi, swoje produkty. Tylko tutaj trzeba poruszyć pewną kwestię. Otóż YouTube to jest taki przekaźnik, to znaczy przekaźnik wyświetleń, który później idzie na Twoją stronę i część z tych później wyświetleń stanie się Twoimi klientami, tak? I słuchaj, to, że na przykład Twój YouTube pozyska kanał na YouTube bardzo dużo jakościowych, wiesz, leadów, potencjalnych klientów i oni później wejdą na Twoją stronę, a Twoja strona będzie się długo ładować, nie będą działać na niej przyciski. Miałem przykład, że zgłosił się do mnie klient na konsultację i tam sprawdzaliśmy, dlaczego mu kanał na YouTube nie sprzedaje się. Okazało, że wszystko dobrze pod względem jakości i wyświetleń, zasięgów, ale wiecie, co poszło słabo? Po prostu mu nie działał przycisk dodaj do koszyka. Nie sprawdził tego. U wielu osób klienci odchodzą z tego powodu, że strona się powoli ładuje. Albo po prostu oferta jest słaba na stronie i nie przekonuje do zakupu, albo jeszcze co, jest taki problem, że może ludzie się gubią na twojej stronie, nie wiedzą, gdzie co jest, linki nie działają. Właśnie też jest przykład, że mój klient <laughs> Oczywiście też na konsultację, który tam wkleił e, właśnie link do swojego, e, tam w opisie, do komentarza, do swojego usługi produktu, wkleił po prostu link, który nie działał, więc mimo że wielu ludzi chciało kliknąć w to, to po prostu nie mogli zakupić usługi jego, yy, przepraszam, produktu, bo po prostu no, link nie działał. No to w jaki sposób mają to zrobić? Więc naprawdę YouTube to jest tylko tak naprawdę pierwsza część lejka marketingowego, można powiedzieć, ta pierwsza połowa, tak? Dzięki którym twój widz cię poznaje i generalnie idzie na twoją stronę, czy na twoją, twoją stronę docelową, na twój landing page. A to, czy klient kupi, to już będzie zadecyduje dużo to, czy twoja oferta jest dobra, czy twoja strona działa poprawnie, czy wiesz, jest wszystko dobrze zoptymalizowane na tej twojej stronie, czy na tym twoim landing page. Kolejna sprawa. Zapewne słyszałeś kilka sekund temu, że mówiłem, że YouTube to jest taka e, pierwsza połowa naszego lejka marketingowego. No i rzeczywiście, tylko że jakie treści publikować na swoim kanale na YouTube? Pierwszym krokiem będzie publikowanie na swoim kanale na YouTube. Jeżeli ty zaczniesz publikować, by na nim zarabiać, to musisz publikować takie filmy, które będą wzbudzać emocje. Komentuj aktualne sytuacje, trendy w twojej branży, jakieś skandale, mów o jakichś najbardziej takich kontrowersyjnych rzeczach, które mogą zainteresować jak najszerszą grupę docelową. Na przykład, słuchajcie, ja publikowałem o narzędziach sztucznej inteligencji, mimo że ja tak bezpośrednio A I się nie zajmuję, ale znalazłem dużo narzędzi powiązanych z wideo marketingiem na YouTube, a wiedziałem, że temat sztucznej inteligencji jest hot i tak pozyskałem fajną ilość wyświetleń na początku. No właśnie, więc ty znajdź coś takiego, swoją sztuczną inteligencję, taki temat, który będzie popularny, ale będzie w jakiś sposób związany lub powiązany z tym, czym się zajmujesz na co dzień. Część widzów, które zobaczy twoje filmy, które tylko mają zrobić zasięg, no to stanie się twoimi widzami, zasubskrybuje cię. Więc warto by było po prostu takim później widzom, którzy cię zasubskrybują, pokazać twoją eksperckość. A jak to zrobić? No po prostu edukując już o twojej branży. Otóż ten film jest bardzo ekspercki, opowiadam o szczegółach, wiesz, mówię o takich no o drobnych szczególikach, o których nie będę mówił w filmach, które są nastawione na robienie hałasu i zasięgu. A ten film nie jest nastawiony na robienie zasięgu i hałasu, tylko o opowiedzenie pewnej kwestii, by po prostu wyedukować Ciebie i powiedzieć Ci, jak to zrobić, by zarabiać na swoim kanale na, na YouTube. Więc po prostu Ty Zacznij też publikować filmy, które będą edukować Twoich widzów. No i później, gdy widz będzie zedukowany, to warto publikować filmy, które będą edukacją, ale będą mieć, będą pokazywać Twoje wyniki, Twoje efekty. To znaczy, jeżeli na przykład jesteś tam, wiesz, czymś się zajmujesz, na przykład doradcą podatkowym, no i na przykład możesz nagrać film, który nie tylko będzie edukował klienta o tym, jak obniżyć podatek X, ale możesz pokazać przykład realnego klienta, ile na przykład pan Zenek zaoszczędził na optymalizacji podatkowej. To jest po prostu połączenie edukacji z case study i takie przykłady po prostu mocno sprzedają usługi i produkty. Więc po prostu pokazuj swoje efekty, pokazuj swoje opinie klientów o Twoich usługach i produktach, żeby po prostu również zachęcić tego klienta do sprzedaży. I oczywiście warto zawsze zadbać o dobre call to action na końcu każdego filmu, które zachęci do zakupu produktu lub Twojej usługi. No dobra, więc podsumujmy. Publikuj treści, które będą robić hałas, które będą budować eksperckość i które będą generalnie budować eksperckość, ale będą pokazywać, że Ty się na tym znasz i będą zachęcać do sprzedaży. Czyli tak naprawdę możemy tak, raz w tygodniu film ekspercki, raz w tygodniu film robiony na zasięg, raz w tygodniu film ekspercki plus sprzedażowy, więc po prostu można tak to zmieniać, tak trzy tygodnie, trzy tygodnie i trzy tygodnie. I tak to właśnie można zrobić. Oczywiście, nawet w wiralowym filmie, to znaczy w filmie, który jest nastawiony na zasięg, możesz na końcu filmu, czy nawet w trakcie mówić o tym, że masz jakąś usługę lub produkt, ale słuchaj, filmy, które osiągają duże zasięgi, niekoniecznie powodują to, że, póź-, że sprzedaż jest większa Twoich usług lub produktów. Bardzo często filmy bardziej, wiesz, takie merytoryczne, jakościowe, gdzie pokażesz swoje wyniki, wyniki, efekty, takie filmy najczęściej sprzedają Twoje usługi i produkty o wiele bardziej skutecznie. Więc no, możesz, ale najlepiej na tych dwóch rodzajach treści, czyli na treściach eksperckich, treściach eksperckich plus sprzedażowych, wtedy warto mówić o produktach i usługach swoich, co nie, normalnie to nie warto na takich filmach robionych pod zasięg. Można, ale wiesz, to nie da aż tak dużego, jak to się mówi, efektu. Zbliżamy się do końca, ale to jeszcze nie jest koniec, no bo jest taka jedna pewna kwestia, którą chcę Ci teraz powiedzieć. Otóż w marketingu, czy to na YouTube, czy to nieważne gdzie, najważniejsza jest strategia. I warto byś posiadał skuteczną strategię sprzedażową i marketingową w kwestii rozwijania swojego kanału na YouTube, no i promowania tam swoich usług i produktów. No właśnie.
A czy znam jakąś dobrą strategię lub kilka dobrych strategii? Oczywiście znam i generalnie część z nich to moje, mojego autorstwa. Oczywiście pewnie kilka osób na świecie również wpadło na podobne, no bo to wiecie, jest to możliwe, by ludzie na kilku różnych kontynentach wpadli na pomysł koła, bo po prostu testujesz i sprawdzasz, czy różne rzeczy działają, czy nie. Mam też kilka taktyk, które ściągnąłem z zagranicy, sprawdziłem w Polsce, no i rzeczywiście działają. No ale temat strategii, skutecznych strategii w kwestii rozwijania i promowania swojego kanału na YouTube, to chciałbym tą kwestię właśnie rozwinąć i omówić w następnych filmach. Dlaczego? Bo to będzie bardzo, bardzo, bardzo długie. Na przykład, słuchajcie, omówienie jednej strategii, ja chciałbym na przykład takich pięć strategii omówić, zajęłoby mi, uwaga, dobre czterdzieści czy nawet pięćdziesiąt minut, co nie? Więc ten taki, taki średnio długi odcinek by się zamienił w godzinny podcast, a tego byśmy nie chcieli, bo tu chcemy konkret, a oczywiście podzielę na kilka mniejszych, tych krótszych filmów, więc jeżeli chciałbyś poznać strategie sprzedażowo-marketingowe, dzięki którym skuteczniej będziesz jeszcze rozwijał swój kanał na YouTube szybciej i generalnie, wiesz, je skuteczniej sprzedawał, żebym te omówił wszystko krok po kroku, to zasubskrybuj mój kanał, bo tą kwestię naprawdę mocno rozwinę. No dobrze, to tyle. Dziękuję Ci za oglądnięcie tego filmu do końca. Mam nadzieję, że nie zanudziłem Cię na śmierć i nie umarłeś z mojej gadaniny. Więc tak, dziękuję Ci jeszcze raz za oglądnięcie. No i co? Napisz, czy chcesz rozwinąć swój kanał na YouTube ekspercki, czy promujesz już na YouTube swój biznes, a czy może nie. Dobrze, to widzimy się za tydzień, no i słyszymy. Dzięki, cześć, pa, do widzenia.